Chciałem rozpocząć moją króciutką prezentację podsumowującą. Proszę Państwa, e, rozpocznę od pytania, właściwie odpowiedź była zawarta w tytule prezentacji. E, cóż łączy tych ludzi, których widzimy na zdjęciu? Talent, proszę Państwa. Oczywiście można wiele mówić, sport, e, może pieniądze, sława, e, ale gdybyśmy chcieli to sprowadzić do takich wartości pierwotnych ludzkich, to na pewno talent. I ja w przypowieści ewangelicznej to e, talent wyrażał się e, miarą złota i de facto talent no, w wymiarze historycznym to jest ta miara złota i cały czas o, te, cały czas o tym pomnażaniu złota jest mowa. Myślę, że talent stał się pewnym pojęciem bardziej wysublimowanym niż samo pomnażanie zwykłego, zwykłego materialnego kapitału. Wiedzą o tym doskonale wielkie organizacje sportowe, które są przedsięwzięciami zarówno społecznymi, jak biznesowymi. I no, idąc tym śladem zapytania, które postawiłem na początku, jak sądzicie Państwo, co łączy Światową Federację Lekkiej Atletyki, narciarstwa, pływania i hokeja na lodzie? Jakie to są sporty według Państwa? Zimowe, letnie, drużynowe, indywidualne? Olimpijskie. Olimpijskie, proszę Państwa, i e, chyba przed momentem pan Adam tutaj porównał sukces e, Wiedźmina do e, mierzony skalą e, krajów biorących udział w Igrzyskach Olimpijskich, w ruchu olimpijskim. E, natomiast no, no, powiedzmy sobie szczerze, rzeczywiście e, Igrzyska Olimpijskie i e, to, co oferują one w sposób nowoczesny i masowy, jest to nic innego jak rodzaj giełdy talentów, dobrze zainwestowanych, kapitalnie prowadzonych, wyrażających się na wszystkich kontynentach przez różne tradycyjne sporty bądź mniej tradycyjne, uprawiane pod parasolem federacji sportowych. Niemniej jednak powiedzmy sobie jasno, nie chodzi tutaj tylko i wyłącznie o kubertynowską ideę i e, uczestnictwo, e, promocję fair play, naturalnie również, ale e, szanowni Państwo, e, inwestycja w te talenty to jest po prostu dobry biznes. Świat biznesu na całym tym świecie się odnajduje, dlatego nie ma tych białych plam olimpijskich dzisiaj, ponieważ się to po prostu opłaca. Nie wystarczy już kilkunastu lordów, którzy się spotykają na e, W filiżance herbaty albo dymiąc cygara i którzy decydują o tym, że będą odbywały się Igrzyska Olimpijskie. To jest poważne przedsięwzięcie biznesowe, które sprawia, że możemy się cieszyć sukcesem tych, którzy zdobywają te medale. Oczywiście jest to ich sukces indywidualny, tak jak Tomka Majewskiego, odbierany dzięki transmisjom telewizyjnym przez miliardy już dzisiaj ludzi. Ocenia się, że średnio Dzień Olimpijski był oglądany przez około dwa miliardy naszych mieszkańców Ziemi. Transmisja z otwarcia Igrzysk Olimpijskich była, była oglądana podobno przez blisko cztery miliardy, ja w to nie bardzo wierzę, ale, ale okej, może w powtórkach, może we fragmentach, może w newsach, może wielokrotnie. Ja należę do grona ludzi, którzy jakby mieli podwójną i mają podwójną szansę, by raz być odkrytym jako posiadacz pewnego talentu, jakiegoś tam małego diamenciku, który gdzieś był w środku, potem go pomnażać z pomocą różnych instytucji, ludzi, jednocześnie z wykorzystaniem tych okoliczności, jakie się nadarzały, a wcale nie były one takie proste, to raczej była metoda prób i wyzwań, łącznie z zamknięciem mojej pierwszej sekcji sportowej przez, przez S B, bo chciałem być judoką, a wtedy w osiemdziesiątym trzecim roku nie można się było bić przecież i, i przygotowywać do nie wiem czego. Trzeba było zamknąć tę sekcję, prawda, i sprawić, że zapisałem się na lekką atletykę, ale to zupełnie inna historia, nie będę opowiadał tu swojej historii. Cieszę się bardzo, że po zakończeniu kariery sportowej miałem szansę pracować w biznesie mediowym i w ogóle w biznesie i zwrócić uwagę na to, jak bardzo w zasadzie jesteśmy tutaj podobni. I też tutaj przed momentem gdzieś padały takie, takie zapytania zawieszone, czy, czy ważniejsza będzie czy inwestycja w kulturę, czy, czy, czy w sport, czy, czy może ta promocja za pośrednictwem biznesu, to będzie nam dawało więcej. W zasadzie, proszę Państwa, jest to dla mnie bez znaczenia. Dzisiaj te wszystkie elementy łączą się biznesowo i nie ma ani jednego segmentu rynku, który bym tutaj wymienił, który nie przekładałby się na tego typu zachowania, pozwalające uzyskać sławę, pieniądze, poczucie własnej wartości, a jednocześnie to, o czym dzisiaj się wszyscy, na czym się wszyscy dzisiaj pochylamy, promocję własnego kraju i promocję własnej aktywności własnej osoby. Jak już wspomniałem, nadawanie z Igrzysk Olimpijskich było przedmiotem realizacji telewizyjnej. Chciałem tylko powiedzieć, mówiąc tutaj konkretnie, że przekładając te talenty na wartości biznesowe, że nie wiem, czy wiecie Państwo, jak wysoka jest stawka licencyjna za prawo do nadawania Igrzysk Olimpijskich. Czyli na tej giełdzie talentów, tych pozbieranych talentów ze wszystkich krajów świata, tych federacji, które tam startują sobie, ile M K O L zbiera pieniędzy raz na cztery lata, żeby, właściwie raz na, tak, raz na cztery lata, żeby sprzedać licencję do konkretnych Igrzysk Olimpijskich. W tym pakiecie są zimowe i letnie.
Nie ma sponsorów tutaj, to są tylko prawa telewizyjne. Dwa miliardy dolarów, proszę Państwa. To są dwa miliardy dolarów. Mówimy tutaj o czymś bardzo, bardzo konkretnym. W związku z tym e, można się pokusić nawet oczywiście statystyka to jest podobno największe kłamstwo, ale nawet ile dolarów wypracowuje poszczególny uczestnik Igrzysk Olimpijskich e, versus przychód M K O L-u tylko i wyłącznie z praw olimpijskich bądź też ich sponsorów. E, to są dobrze zainwestowane pieniądze, pieniądze, które się pomnażają, dalej pieniądze, które napędzają. Pamiętajmy o tym, że zarabia na tym nie tylko M K O L, ale również my w Polsce, przekładając na, to na biznes krajowy, mamy nadawców, mamy sponsorów, mamy Polski Komitet Olimpijski, mamy całe federacje, które z tego korzystają, czyli jest to jeszcze do, dodatkowo olbrzymia synergia na giełdzie tego talentu olimpijskiego. Te wyzwania, proszę Państwa, sportowe, olimpijskie stały się właściwie dzisiaj dewizą spójną i wspólną dla całego, całego rynku i właściwie takiego nowoczesnego świata, w którym funkcjonujemy. Cieszę się bardzo, że Igrzyska Olimpijskie w tym osiemset dziewięćdziesiątym szóstym roku powróciły do nowożytnego społeczeństwa, bo mam wrażenie, że wszyscy dzisiaj z, tej, z tego wyzwania szybciej, wyżej, dalej, a właściwie Citius, czyli szybciej, tak, wyżej, no dobrze, mocniej. Wszyscy z tego korzystamy. Jeżeli byśmy dzisiaj przełożyli to na pracę nad programami tworzącymi gry, czy pracę nad łazikiem marsjańskim, czy no nie wiem, jak to się przekłada na pracę muzyków i, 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 i tutaj wykuwanie talentów, ale myślę, że generalnie rzecz biorąc każdy impresario powie, proszę Państwa, mamy tutaj tyle i tyle czasu, nikt nie przesuwa godziny koncertu, proszę trenować intensywniej, pracować bardziej wydajnie. Jak słyszałem przed momentem o tym konsultowaniu fragmentów muzycznych przez profesorów, którzy jeżdżą sobie po świecie, no właściwie należałoby oczekiwać tego, że działając po staremu, taki profesor czy grono powinno być wyłączone na pół roku, żeby przesłuchać tych wszystkich, którzy są kandydatami do tego typu orkiestry. Dzisiaj wymaga się od nas innych standardów. Ja w swoją dewizę wpisałem w każdym działaniu ciągle tę dewizę olimpijską. Myślę, że wszyscy ją podzielamy. Jest jeszcze jeden element i tu bym oczywiście tego nie ignorował zupełnie. Powiedziałem o tym, że uczestnictwo i fair play to takie zasady, które są oczywiście ważne, natomiast talenty są związane jednak i z pomnażaniem pewnego kapitału. Ale proszę Państwa, wiemy doskonale, że dobry biznes i biznes, który jest budowany długofalowo, jest budowany na zdrowych zasadach pewnych spójnych wartości fair play. I kiedy mój kolega zapytał się mnie właściwie o taką definicję fair play, miałem szansę i honor być przez pewien czas ambasadorem fair play. Dużo rzeczy tam było, mądrych książek napisanych na ten temat.
Podpowiedziałem, że chyba to jest coś takiego, stąd ten obrazek tutaj, że gdybym zabrał swojego syna i chciał mu opowiedzieć historię swojego życia, syna, dziecko, no nieważne, kogoś dużo młodszego, to byłaby to taka historia, której bym się nie wstydził. Sposób działania, który mógłbym przekazać. I e, zastanówmy się, e, e, kiedy nieraz mamy wahania, czy, czy, czy pójść na skróty, czy to wszyscy tak działają, czy wykonujemy pewne ruchy gdzieś tam pod presją, e, czy chcielibyśmy się potem przed naszym dzieckiem e, tym pochwalić. I wtedy się zorientujemy, czy jest to fair, czy nie, albo jak daleko żeśmy już zabrnęli w tym, tym chceniu em, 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 zmierzania gdzieś tam na skróty. Jesteśmy na forum oczywiście biznesu, teraz Polska to jest forum przedsiębiorstw, forum ludzi przedsiębiorczych i um, zawsze istnieje na pewno dylemat, gdzie skierować strumień pieniędzy, strumień wiedzy, strumień e, energii. E, Proszę Państwa, wydaje mi się, że e, akurat na tym forum e, doskonale wiemy, gdzie i tutaj mamy przykład e, ludzi, jeszcze raz powtarzam, ludzi, ludzi, którzy mają talenty, ludzi, którzy mają pewną wizję i ludzi, którzy mogą zaoferować no, nam coś niekonwencjonalnego. Możemy powielać bardzo wiele rozwiązań biznesowych, możemy oglądać innych, spoglądać na patenty zagraniczne, natomiast najczęściej odpowiedź na to, w co, jak, kiedy inwestować, jest gdzieś wokół nas, wokół tych, którzy nas otaczają i ja dzisiaj z uwagą wysłuchałem tych wszystkich czterech wystąpień i nie mam żadnych wątpliwości, że moglibyśmy oczywiście tutaj namalować bardzo szeroką mozaikę, prawdopodobnie byłyby to setki tysięcy ludzi, którzy by się znalazły na tej mozaice. Pozwoliłem sobie tylko tę naszą czwórkę prelegentów tutaj umieścić, ale to jest kierunek, w jaki powinniśmy inwestować. I e, proszę Państwa, pozwolę sobie podsumować tylko, bo o to mnie poproszono, żeby nawiązać troszeczkę do tego specjalnego roku e, Euro dwa tysiące dwanaście i e, roku, który właściwie był taką puentą gigantycznej inwestycji. E, e, inwestycji w marzenie, inwestycji w pewien proces e, przebudowy kraju, e, budowanie bardzo konkretnych elementów takich jak e, stadiony. I ja nie chcę być oczywiście złośliwy tutaj, czy aby to jest najlepsza polska inwestycja. Uważam, że zrobiliśmy to najlepiej, jak żeśmy mogli zrobić, nawet lepiej niż podejrzewano nas o to. Nie chciałbym tylko, by inwestycja związana z euro kojarzyła się wyłącznie z pomnikami architektury, proszę Państwa. Na poprzednim slajdzie widzieliśmy Czwórkę przedstawicieli utalentowanych trzydziestolatków, ja się do nich nie, nie zaliczam. Miałem tę szansę ponad naście lat temu, żeby do tego grona się zaliczyć, ale swoją szansę wtedy wykorzystywałem jako sportowiec. Proszę Państwa, pracowałem wewnątrz organizacji zwanej UEFA, konkretnie w UEFA Events i tam miałem szansę poznać organizację Euro od wewnątrz. I miałem szansę spotkać się nie tylko z kibicami i nie tylko z partnerami biznesowymi, ale to, co mnie najbardziej zbudowało i to, co dla mnie jest największą nadzieją na ożywienie tychże stadionów i na takie pozytywne dziedzictwo Euro, to są tysiące wolontariuszy, którzy byli świetnie przeszkoleni, świetnie wyłowieni do projektu. Ich talenty zostały wstępnie zidentyfikowane i, i pomnażane już w trakcie tego turnieju. Opierając się na konkretach, trzy tysiące wolontariuszy U F owskich, dziesięć tysięcy wolontariuszy rekrutowanych przez P L dwa tysiące dwanaście. W tej chwili nie mam danych, jeżeli chodzi o tych wolontariuszy rekrutowanych w miastach konkretnie. Ale mamy do czynienia już z grupą kilkunastu tysięcy ludzi, którzy pracowali w najwyższych standardach i którzy oni się wykazali. Oni się wykazali. Mamy kapitalnych projekt menadżerów, którzy byli zatrudniani przez UEFA czy miasta partnerskie UEFA na różnych etapach tego projektu. I proszę Państwa, w moim przekonaniu to jest największe, największy zysk, jaki wynosimy po organizacji tego turnieju. Bo na Stadionie Narodowym dach się sam nie będzie zamykał wtedy, kiedy trzeba, ani nikt nie zapełni Stadionu Wrocławskiego tylko i wyłącznie dlatego, że historycznie mu się to należy, ponieważ organizował Euro. Ci ludzie pójdą dalej, ci ludzie będą pracować w projektach sportowych, takie jak nas czekają w przyszłości, to jest dwa tysiące czternaście, trzynaście i czternaście siatkówka, dwa tysiące szesnaście będą Mistrzostwa Europy w piłce ręcznej, ale myślę, że zapoczątkowaliśmy sobie tym Euro dwa tysiące dwanaście proces odkompleksiania się względem innych narodów, innych krajów, które już coś podobnego, pozytywnego robiły. Po raz pierwszy mieliśmy od wielu, wielu lat, a być może nawet po raz pierwszy od osiemdziesiątego dziewiątego roku, możliwość pokazania czegoś, co było ruchem do przodu i pozbawionego jakiegokolwiek patosu kombatanckiego. Po prostu budowanie jakiegoś nowoczesnego projektu według standardów, które z jednej strony były nam narzucone, a potem żeśmy jeszcze dokładali do tego własną inwencję. Proszę Państwa, podobno dziewięćdziesiąt trzy procent tych kibiców, którzy przyjechali do nas, a, a było ich ponad sześćset pięćdziesiąt tysięcy, chce wrócić do nas i już są tymi ambasadorami, którzy promują Polskę za granicą.
Jesteśmy w gronie tutaj tych pięknych trzydziestoletnich, nie tylko, nie trzymajmy się tego kalendarza, ale pamiętajmy o tym, że to od tej młodzieży, która kibicowała na igrzyskach, która miała lat po osiem, po dziesięć, zależy być może, być może oni na tego Marsa polecą, prawda? To jest, to jest ta generacja, ale to od nich zależy, czy to wszystko, co sobie dzisiaj żeśmy wymarzyli, to wszystko, o czym chcemy mówić, jak chcemy się pokazywać jako Polacy, czy to będzie wdrażane w przyszłości. Nie zostawiajmy tych dzieciaków samych sobie, dlatego że jesteśmy zajęci własną karierą i własnym projektem. To oni de facto będą implementować to, co nam się w głowie marzy dzisiaj i to oni sprawią, że ci goście euro jeszcze przez długie, długie lata będą się czuć u nas jak u siebie. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę i zapraszam do układania naszych polskich puzli na miarę własnego talentu i talentu, jaki odkryjecie wśród osób, które Was otaczają.